<laughs> Ups, touchpad.
<laughs> Zalety grania na laptopie. Dobra ściema nie jest zła.
<laughs> O, przepraszam, nadgarstkiem kliknąłem.
Naprzeciw mnie jest golem.
Ale jak teraz tak mało broni palnej, to będę musiał coś wymyślić na teraz broń białą. Touchpad już nie przejdzie tak łatwo.
Tak, no teraz trzeba będzie, wiesz, teraz trzeba będzie rozwijać po prostu chyba to drzewko broni białej, tak mi się wydaje. Tej...
Wiesz co, i takie trzeba rozwijać, bo to naprawdę jest przydatne.
Znaczy, kiedy jeszcze miałem swoją postać, którą Xaorus jakże zacnie zabił wtedy, to powiem ci, że miałem wymaksowane całe mele i naprawdę fajnie było.
Kiedy ja miałem swoją postać, która mi zginęła z głodu. Nie no, jest to mega przydatne. Sam to sprawdziłem, bo dożyłem trzydziestego pierwszego poziomu i długo na nim żyłem.
O, jakiś message board jest teraz i można jakieś list of activities.
Gdzie, gdzie, gdzie to masz?
Jest loot drop.
E, wiesz co, wszedłem, wszedł, wszedłem do, tak, wszedłem do safe zone i mi się pojawiła informacja, że jest jakiś message board.
Aha, w, w
Dobra, ja się zaraz do was teleportuję.
Jak ty się masz zamiar teleportować?
Ja jestem pod wrażeniem, że jeden patch, w sumie niby nic wielkiego, a, a parę rzeczy dodali.
A du...
I bugów załatali.
No, trochę dodali.
I z tego, co tam było w patchnocie, jest prawda.
Eee, dobra, widzę, że ten safe zone też się chyba trochę zmienił.
To każdy się zmieni. Ja na razie jestem w... Sprawdzę, co się, co leci teraz ze skrzynek, które spadają, o ile przeżyję. Jestem czy jakiś napaleniec tu biega za skrzynkami.
Ja idę do muzeum w takim razie.
E, mnie pod... <laughs> Właśnie, wiesz, ja odpaliłem grę i pod muzeum mnie zabili od razu.
<laughs> Warzy?
Szedłem tam, szed, tak, szedłem tam i wiesz, i koleś z siekierą podbiegł do mnie od tyłu i mnie zarżnął.
Nie, nie zabijam.
Okej, tak, tutaj dodali e, jakieś pierdoły. Co to jest? Coś widziałem.
Kurde, ja już swojej latarki nie mam.
A zabił mnie, bo byłem za bardzo bity.
Boże.
Uh, will you pledge to join one of the tribes when they reveal themselves?
Tak, tak, tak. Dajcie tak. Ale tam się jakoś wybiera, bo tam jakieś...
Pledge.
Yy, czy wybierasz już, czy po prostu pledżujesz tak dla wszystkich?
Nie, po prostu pledge'ujesz. Znaczy ja, ja kliknąłem to pledge, ale nie wiem, czy to mi się przypisało do tego, że już będę spledge'owany, czy nie.
O, bo to jesteśmy niedaleko.
Bo wiem, że widziałeś, jakiś strój się dostaje, nie?
Tak, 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 widziałem ten tribe'owy. A.
Mi się wydaje, że to coś będzie w stylu twojej nacji, Alliance, coś takiego.
Nie no, to na pewno będzie, wiesz, będą walki o terytoria, co mi się bardzo podoba w ogóle. Cała idea tego, że będą walki o terytoria jest...
Jest, jestem bardzo zajarany tym, że się skupiają bardziej na P V P w tym momencie niż na survivalu.
No.
Bo na dobrą sprawę do survivalu wystarczy ci właśnie to zbieranie żarcia i bicie się, i bicie się o swoje rzeczy plus permadeath.
I nethery, które ci przeszkadzają.
A, a reszta ja myślę, że full P V P byłoby na świe-, naprawdę świetne. I dodatkowo jakieś pierdółki. Czyli nie wiem, jakieś questy albo takiego. Fajnie było, jakby dodali na przykład, jakbyście mogli na przykład na, yy, za czyjąś głowę nagrodę wystawić.
Vlad.
To było na przykład fajne.
No, może coś takiego dodadzą. Cholera ich wie.
Eee, uu. Jak znajdziesz, jak znajdziesz jakąś paczkę, jak jesteś w tym głównym, to jak masz te namioty dwa, to tam podchodzisz do jednego namiotu i tam masz.
Gdzie to się pledżuje?
Kurde! Z pistoletu mnie zabił.
<laughs>
No cóż.
Śmieć!
Eee, widzę, że jakąś, jak znajdziesz jakąś paczkę, to można ją wymienić za dwieście kasy i za dwieście expa.
Ale obojętnie jako?
Ale to ta misja eskorty chyba.
E, nie, wiesz co, ona, ona, nie, ona wygląda konkretnie, nie, nie, to jest taki konkretny wygląd, taka, no taka dziwna, dziwnie wygląda.
Czekaj, to ja w takim razie idę Lakeside Heaven.
Kurde, muszę zginąć teraz przez tego łoma, bo mnie zabił.
Do Lakeside.
Kurczysyn.
Ej, spoko, mógłbym, a, brakuje mi, kurde, muszę, musiałbym to kupić. Teraz to mnie interesuje. E, czy mogę to kupić, czy mogę to kupić? Wywalę się z hajsu, aż miło, ale mogę jakąś dziwną broń sobie skraftować. Bo znalazłem offa i z offa i znalazłem tą część e, z shotguna.
Ofa to znaczy to gówno na komary.
Tak, tak, tak. I z tych dwóch rzeczy...
Co ty chcesz z tego zrobić?
Można. E, z, dwu, z tych dwóch rzeczy, jeżeli uda mi się kupić, jeżeli mam wystarczająco dużo kasy, żeby kupić sobie rączkę do shotguna,
To masz pompę.
to nie, jakąś dziwną broń. Ona dziwnie wygląda.
No no, MacGyver, no no.
A, fuck, trzysta pięćdziesiąt, nie kupię. Mm.
Za składanie broni jeszcze musisz płacić?
E, nie, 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 za składanie broni się nie płaci, tylko trzeba, wiesz, jeżeli chciałbym sobie kupić e, frame do shotguna, to on kosztuje trzysta pięćdziesiąt, nie?
A. Znaczy frame to jest coś w rodzaju recep recepty, czy...
Nie, frame to jest jedna z części, bo może masz dwie części shotguna, masz e, tą jakby
Aha.
Brokena i...
głowicę i rączkę, nie?
Znaczy, rozumiem po angielsku. Chill, chill.
O, znalazłem baseballa.
No, także, bo ja, bo ja mam głowicę w inventory, znaczy tą barrel.
Co za śmieć!
Wiesz.
A... Dobra, to ja sobie tego offa w takim razie zostawiam.
Ja za bardzo się napinam na tą grę.
Naboje, naboje sobie do shotguna też zostawię.
Bo mnie gra nie lubi. Mieliście kiedyś takie chamstwo, że podbiegacie pod item, chcecie go zebrać, wasza postać go zbiera i po całym końcu... No dobra, nie po całym końcu, tam próbuje coś zbierać i zanim się włączy, to znika przedmiot. A stałem już chwilę przy tym przedmiocie.
Yy, nie.
I nie zebrało go.
<clears throat> Ale w ogóle spoko,
Cierwo.
Może kwestia różnicy między serwerem a, a tobą i go już po prostu tam nie było, jak byłeś.
że
Nie, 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 nie.
wygląda na to, że w ogóle chyba w każdym tym, w każdym outpoście inne przedmioty chyba w ogóle można craftować. Przynajmniej takie mam wrażenie.
No to powiem ci, że spoko, bo to...
Mogłoby być, bo jednak kampienie w jednym tym by było słabe.
Bo w tym Riverside można było skraftować sobie snajperkę i ten karabin tego Lopeza.
E, tutaj można sobie z shotguna i pistolet złożyć jakieś takie dziwne.
Chyba właśnie znalazłem jakieś części. Zepsuty shotgun.
To też mam już dwa.
Dwa zepsute shotguny.
To weź zobacz, czy masz, będziesz miał frame, bo jak będziesz miał frame, to chodź tutaj, to ci ten, to zrobimy jakąś broń.
Barrel i barrel.
A.
A ja mam dwa frame'y.
Masz dwa frame'y? God damn it.
<clears throat> No to mamy na dwa shotguny.
Na, na jednego, bo nie mamy offa. Dwu, no nie mamy dwóch offów. Ja mam tylko, no, na jednego mamy.
To mamy na jednego.
Znajdzie się jeszcze. Na razie to odkładajmy, bo nie wiem, czy jest sens.
Kurna, kogoś słyszę.
Chociaż nie, bo to zajmuje dużo miejsca. To trzeba robić te pompy, jak się na bieżąco. Ale pompy trzeba odkładać wtedy. O, chyba znowu
Tak, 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 no pompy, pompy.
Zepsuty pistolet.
kasa.
Kurde, to ładny tam lód.
O!
Lara.
trzydzieści dolców.
Ładny tam lód trafiłeś. A bo w sumie miałem...
W ogóle to tutaj, mówiąc ładnie, ktoś tutaj jest, bo słyszałem, że się napieprza z netherami. W ogóle ciekawa sprawa, bo teraz yy,
Niedaleko ciebie jest gościu z pistoletem. Zapomniałem ci powiedzieć, bo mnie zabił.
pistoletem. Znaczy, miał nóż, bo się bił z netherem, ale ciekawa sprawa jest teraz z tym, że jakby tak nie boisz się tego, że ktoś cię zesnajpi od razu, bo wiesz, że mało ludzi broń ma.
Znaczy wiesz co, ja byłem przekonany, że mało osób broń ma i skończyło się na tym, że gościu mnie z pistoletem zabił.
Ale ciężej, ciężej ją na pewno zdobyć niż było wcześniej.
Yy, tak, tu ci przyznam rację. Dał mi zwierzę amunicję dziewięć milimetrów.
Więc myślę, że nie każdy będzie...
Zebrałem zero przecinek czterdzieści pięć. Mhm. E, kiepska gra, twórcy, ban.
Tam jest naprawdę spoko.
<laughs> Nie, dzisiaj jestem nadpobudzony.
Borzi tak było. Borzi tak było, jak naskarżyłeś kurwa na kurdę na forum, to się banowali. Ale to na samym początku było.
Znalazłem broken pistol.
O nie, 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 nie.
Gdzieś... Cieszę się, że dużo itemów znajduję. Super. Tylko bardzo bym prosił jedną broń, nawet żebym miał tylko jeden magazynek do tej cholernej broni, bo naprawdę bezpiecznie bym się czuł.
Znalazłem tabletki przeciwbólowe.
Super, jestem ubity, dawaj je. <laughs>
<laughs> Wyskakuj z tabletek, stary.
No ja, ja nie wiem, ja, <laughs> ja nie wiem.
Wyskakuj z tabletek.
A, a co, co się mówi, skoczku?
Wyskakuj z...
Da, dałem ci chipsy.
<laughs>
<laughs>
Ja wiem, że apokalipsa i w ogóle, ale, ale kultura, no.
Dawaj, kurwa babilońska chipsy. Yy, tabletki. Co to jest? A nie, to piesek, tylko z autem się zmutował.
Z autem się zmutował?
Okej.
Wow, wow, wow.
Wchłonął samochód? Teraz będzie jeżdżącym psem?
Tak.
<laughs> Ta.
Będzie na rowerze samochodem. Swoją drogą właśnie rower znalazłem, tak?
Ta.
Ale to, to nie jest.
Ale ten cross to jest gówno.
Ale nie jeździ.
To ten cross to jest gówno straszne póki co.
Bożeż, Boże, golem! Nie.
Jest, chociaż taka sprawiedliwość na tym świecie.
Nie, nie, bo ja jestem zaraz przy safe zone. No, amen.
Cholera.
<laughs>
Tyle swojej sprawiedliwości, sorry.
Nienawidzę!
Jak to wszyscy?
Nie no.
Czekaj, Wawrzyn, ty jest...
Ale przynajmniej teraz noc, noc nie jest taka ciemna, bo teraz zauważyłem, że jest przecież noc, teraz trwa.
Yy, pisali, że w ogóle poprawili to, nie? Znaczy, powiem ci, jak spojrzysz przez chwilę, to patrzyłem. Jak patrzysz na budynki, to widać faktycznie, jak się cienie przesuwają. Możesz plus minus ocenić, jak szybko ten...
Jak się przesuwają?
Jak szybko ten dzień leci. Okay, najpierw paczuszkę od...
Powiem ci, że zapieprza.
Tu jest craft, to niebieskie to jest... Co to jest to niebieskie?
Amunicja czterdzieści pięć.
Też jest craft.
Zero. O. A, bo ty jesteś w sezonie, dobra.
Boże, jakie to jest wywalone.
Nie słuchałem cię. Znowu się zbliżam do tego cholernego dolnego safe zone'u.
Wow, zestaw do szycia znalazłem. Ja pierdykam, tyle wygrać.
Ło! Ej, da, daj trochę.
Nie, ja będę szył.
Ja mam Bromaxa.
Please.
Ja będę szył, nie.
A ja będę pił.
<laughs>
Ty będziesz pił, ja będę szył. Ja zostanę naszą szwaczką.
Znalazłem coś na komary.
Takie...
Sprzedam to.
Nie, zostaw to. Bo to jest do, to jest do tworzenia, to jest do tworzenia tego, do tworzenia tej broni.
Nie, nie, zostaw to. Takie, o, znalazłem coś, sprzedam to.
Zostaw, zostaw to, zostaw to.
Nie, zostaw, won. Puść, puść, zostaw,
Zostaw to.
Zostaw, bo tam podejdę.
zostaw.
Fe.
Nie, zostaw.
<laughs>
Nie wiem, no nie mówcie do mnie jak do psa, bez przesady, bo to sprzedam.
e, słyszę gdzieś tam psa, wiesz, w tle, także...
Tak, to jest, to jest mój.
Fe.
<laughs> Sorry. Jak, jakby było bardzo źle, to wołajcie.
<laughs> Nie, spoko.
Znaczy ja, ja mam takie szczęście, że mam ciebie troszeczkę przyciszonego, a czy nie mam tak podgłośnionego, o.
Znalazłem dwa te.
I nie słyszycie tego aż tak bardzo. No, może czasem.
Dwa jedzonka w puszce znalazłem.
Tam tararata.
Idę do muzeum, jakby co, idę do muzeum, tak powolutku będę się kierował. Uuu, widzę Nethera.
Czekaj, jeszcze raz mi powiedz, Wawrzyn, gdzie to było te triby?
Headshot.
E, ale to nie w tym, nie w tym, a w tym. E, jak masz te dwa, du dwa, dwa duże namioty.
Lakeside.
Tam, gdzie był kiedyś ten dostęp do Global Inventory, to teraz...
Yy, golem. Sprawiedliwości na tym świecie nie ma.
Czekaj, tu jest, tu jest Global Inventory jedno. Drugi wygląda mi też na Global Inventory. Hym, hym.
Okej, zebrałem część.
Zamysł tu jest.
Potnę was, nethery! Cholery.
I will cut you.
Won!
Czekaj, tu, tu są namioty.
O, średni plecak.
Z Nethera?
No.
Tak, no teraz teraz są, to są fajne rzeczy.
Yeah. God damn it.
Czekaj, M T O. M T O jest... Nie, ja chcę do Riverside'a.
Eee, o nie, barrel dostałem. Ugh.
Szkoda, że mam pięćset życia. Ale kij z tym. No zbierz tę kość!
Ja mam tabletki, ale jakbyś biegł w moim kierunku, to ci mogę dać.
Dobra, nie będę tam leciał, spoko. Zatrzymaj sobie, przydadzą ci się jeszcze. Ja mogę umrzeć. Tam, że ciebie ratuję.
Ale widzę, że, widzę, że wszyscy generalnie dzisiaj poszliśmy każdy w swoją stronę.
Znaczy ja...
Wiesz co, bo i tak nie mamy sprzętu.
<clears throat> Ja zaraz będę szedł do was.
No ja idę do muzeum teraz, a on idzie do Riverside'u chyba.
Wydaje.
Wiesz co, ja się kręcę tutaj ogólnie
<laughs> No to faktycznie idziemy w innych kierunkach.
No.
w okolicy, bo...
Nie no, mogę z tą pochodzić, spoko, wawrzyn, tylko...
Gdzieś w mojej okolicy jest gracz, bo widziałem, jak się Nether zagrował na niego, ale nie jestem w...
Tak, tak, tam jest chyba ten właśnie z pistoletem, więc na niego uważaj.
Kurde, mogliście mówić, ten pobiegł tam.
Ex, expi sobie, synek, no. Jest tam już jakiś...
A... Jest mocno ubity ten gość, chyba znalazł leki. Ja go ze trzy albo cztery razy z noża trafiłem.
No mi... Miejmy nadzieję, że nie znalazł leków.
No to jest na strzała, mniej więcej, albo na dwa może.
No zobaczymy, zobaczymy. Ja sobie powolutku, powolutku będę szedł do tego muzeum. Mam dużo żarcia, za to teraz wydaje mi się, że chyba więcej żarcia w ogóle jest, leży.
Zobaczę.
Mam dwie torby Crunchy Benów, mam Bromaxa,
Mm.
Tak, tak.
mam batona, mam dwa jedzonka w, w puszce.
Żarcie, żarcie coraz łatwiej zdobyć. Broń ciężka.
No. Nie, bo teraz oni...
O kurde! Dobra, ja ginę.
Bo oni tam w ogóle pisali też, że... O, przykro mi.
Chyba.
Eee...
Jeszcze nie jestem pewien, ale... Yy, Diodoki.
<laughs> O, u, on jest przesrany.
Wiecie teraz, że za parę takich samych itemków typu pięć gum dostaniecie expa i więcej kasy?
Tak?
Hmm? Jak macie na przykład trzy racje żywnościowe, albo dwa offy, albo fajki gumy, albo trzy patelnie.
Spoko, to w takim razie też się opłaca teraz zbierać.
W Lakeside w każdym razie.
sto dwadzieścia expo, yy, H P. Jeden strzał i jest po mnie. Teraz.
A, <laughs>
Mówię. <laughs> Teraz jeb.
To, to gdzie mówisz, że jesteś?
W połowie drogi. Nie, no Diodoki przy pięciuset H P nie ma szans z nim. Przynajmniej jeszcze nie, nie, z, nie z nożem.
Nie, teraz, teraz nie. Albo on, on, on się przebija przez tą blokadę?
E, nie, ale pluje.
Yy, nie, no.
Ale pluje.
Ale pomyślcie sobie, że jeszcze wczoraj to wszystko cisnęliśmy tak, tak o, albo możemy.
No. No, z palcem w dupie wtedy to pokonywaliśmy wszystko.
A ja już tam miałem po pięć części jakiś.
<gasps> Patelnia!
Exchange items, advanced to level trzy.
O, czekaj, bo mam... Coś jest u mnie na tym, na live, ja nie mogę. Dziwne aż.
Co?
Mm, surprise!
Co?
Lulo zero zero siedem.
Surprise!
Ale co, dosta- co dostałeś?
Witamy!
Suba?
Nie, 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 na szczęście jeszcze nie.
Witamy na live'ie.
<laughs> Na szczęście jeszcze nie.
Uuu, zepsuty shotgun. Jesus Christ, ile tu jest części zepsutych shotgunów?
Okej.
Widzę, że...
Nie czytałem czatu, bo nikogo nie było, od razu odpowiadam. <laughs>
Eee...
Okay. Włącz sobie na drugi monitor.
Mam na drugim monitorze, ale wiesz no...
Dobra, jest teraz idealnie sobie. Faktycznie trochę za głośno była gra.
Witamy osoby na live'ie. Eee, teraz w ogóle więcej przedmiotów tu jest w tym, w tych budynkach wysokich, bo teraz widzę na każdym piętrze, znaczy co drugie piętro coś leży.
Tak?
A im wyżej, tym ciemniej. Też to zauważyłem teraz. Jest jakaś mgła się, mgła się pojawia teraz tutaj.
Bardzo możliwe.
Jak jestem na samej górze, to taka mgła jest jakaś dziwna.
Dobra, trzeba zadać blok.
Jestem upośledzony, kurde, bo szukam tego dużego namiotu z tribami, nie widzę.
No stary, on jest zaraz koło tego głównego. Pójdź na sam środek tego e, gówna.
No to, to idę.
Tego.
I to są takie dwa namioty jakby naprzeciwko.
No, no to te.
Ej, chyba pójdę w waszą stronę, bo macie żarcie, macie wszystko.
Te? To jest Global Inventory.
Nie, i podejdź do tego namiotu po prawej, jak są ci kolesie. Musisz stanąć w ida...
Przysprintowałem i zginę.
W dobrym miejscu musisz stanąć, bo tam w jednym miejscu tylko się pojawia takie coś tam press E to use. Jak klikniesz to press E to use, to wtedy...
I... Ale przy tych żołnierzach jakby, tak?
Tak, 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 tak.
Nie wiem.
Dobra, ja ginę tu, nie chcę mi się z tym walczyć już chyba. I tak denerwuję za dużo tego wszystkiego syfu się na mnie rzuca.
No bo widzisz, no teraz trzeba zacząć uważać.
Agruję to.
Wiesz,
Zapominam, że mam nóż ciągle i to jest to złe przyzwyczajenie.
wczoraj, wczoraj byliśmy jak Rambo, wczoraj wiesz, po prostu cisnęliśmy aż miło. A
A,
Dobra.
dzisiaj już nie możemy.
jest coś, faktycznie. Tak, chcę.
Do was
No, tylko się...
Leć.
pytanie, macie jakieś leki? Cokolwiek?
Ja mam pilsy.
Nie, ja nie mam nic.
Dobra, to zachowaj je dla mnie, proszę cię. Mam sto dziewięćdziesiąt H P.
Infinity. I idę do ciebie. No to wystarczy ci, ej, czego ty jeszcze chcesz? sto dziewięć...
U.
Ja bym chciał mieć sto dziewięćdziesiąt H P, ej.
Ej, to wiesz co, to mogę cię ubić, tak, a ty mi też pilsy mimo wszystko za to, okej?
<laughs> No to deal.
Dobra.
<laughs>
Ale ja nie żartuję.
Ja, ja żartowałem. Jak, jak mnie
Nie.
<laughs>
ubijesz, to nie dostaniesz żadnych tabletek, tylko baseballa.
<laughs> O, no.
<laughs>
Pieprzaj rybo!
Tam, taram, tam, tam.
Ale ona chce się tylko przytulić.
Ej.
Włączyłem sobie ten motion blur i strasznie mnie drażni, że to tylko ja.
Nie, ja też mam ten, ja też mam odpalony ten motion blur.
Dobra, mam sześćdziesiąt H P. Mutant, nadal chcesz się wymienić?
Nie, w życiu, z tobą skoczył.
Dobra, podbiegłbyś w moją stronę jednak, bo to się dla mnie źle skończy.
Hmm, hmm, hmm.
No dobrze.
To bicie z golem.
Aha, no tak, tak, to jest ten golem, przy którym sprintowałem. Zapomniałem ci o nie powiedzieć. E...
Dzięki.
<laughs> to, to jest ten, z którego się śmiałeś, że sprawiedliwość.
<laughs>
Ja powiedziałem, że jest obok safe house'a, więc ja sobie, ja sobie też pozwolę na hasło Justice.
Jesteś w safe zonie? To czekaj w safe zonie. Dobra, jestem w safe zonie. <laughs> Możesz mi rzucić pilsek.
Yy, gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Infinity, no to zaraz gdzieś tu, tak.
Widzicie.
Yy,
Migi, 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 mi. Dzięki.
Kolejna patelnia.
siebie.
Mm. Kolejne
O, ja
Patelnię
naboje.
opuściłem sobie.
bodajże i masz, i masz do wymiany.
La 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 la.
A, i Bromax.
Strasznie dużo teraz tych itemków leży, już broni. <laughs>
Ej, chyba wolałem, jak było trochę broni.
No, znaczy leżą... Leżą części do broni, nie? Leżą te barele.
A właśnie, już nie zdążymy shotguna.
Ale czy te zeps...
Sprzedałeś to?
E, czemu?
Nie, bo zginąłem.
A, no tak.
<laughs>
Znaczy no, złożymy, jednego złożymy, tak?
A czy ty...
Jeżeli znajdziemy tą rączkę, no bo ja mam offa w, w tym, w Global Inventory.
Barrel ja mam w tym, ale...
Zresztą, pod, zresztą zobaczcie, jak to wygląda, bo to nie jest shotgun. Pójdźcie do tego kolesia tam, gdzie jest ten niebieski budynek, tam jest Vlad the Weapon Maker.
A czy tam jest napisane yy, Broken Shotgun było jak brak.
Nie, nie, ale pójdźcie do tego kolesia i zobaczcie, co to jest za przedmiot, jak on wygląda. On wygląda jak taki pistolet na te, na, na wodę.
<laughs>
Może takie są w modzie?
A, a może demony boją się wody?
No chyba tak, to wiesz, tak.
Nie wiesz.
Może. Jak ci, jak obcy z tego filmu, e, jak on się nazywał?
Obcy.
A, nie, Znaki.
<laughs>
Nie, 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 Znaki.
<laughs>
Tam, gdzie ta dziewczynka, e, z Melem Gibsonem film.
Taki. Aha.
Ta dziewczynka.
Tam, gdzie ta dziewczynka zostawiała wszędzie szklanki z wodą, bo się okazało, że obcy byli...
Tak, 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 tak.
Zresztą dobry film.
Ja, osobi ja osobiście wolę Inwazja Marsjan, czy coś takiego, co to oni od muzyki wybuchali, co to babcia słuchała i oni wybuchali.
A, Marsjanie, Marsjanie atakują, no.
Marsjanie atakują.
<laughs> Tak.
No to był głupkowaty film.
Tu, tu, tu.
<laughs>
No głupkowaty, no ale wiesz.
Ale spoko, no.
Kolejny ten. I mam chyba drugiego offa. Jeżeli teraz nie zginę, to będzie zajebiście.
Mam pięć kości, mam pięć skór, mam pięć kręgosłupów, dwa języki, trzy butelki krwi. I mam dwieście, trzysta trzydzieści pięć H P.
Czy ty jakiś przywołujesz szatana, czy coś?
<laughs> Nie spoileruj.
Mam dwa offy. Uuu, Jesus.
Wow. <laughs> Żadnych komarów się nie boisz.
Nie, teraz się kompletnie.
<laughs>
<gasps> Nie mam miejsca w inventory. Fuck.
No właśnie tak, jak teraz trzeba zbierać te rzeczy do craftu, to by się przydały większe plecaczki, dlatego ja jestem głupi i nie dodaję w te punkty, które trzeba, no ale nieważne. Nabiję level i będę dodawał w to, co dodatkowe cztery sloty dodaję.
Mm, flara jest mi niepotrzebna. Dobra, co ja jeszcze mogę wziąć? Ech. Mam rączkę do pistoletu. Ale zajebiście.
Jak to idzie z kasą w ogóle?
sto osiem. Czekaj, ja nie mam kapelutka teraz, tak?
Hmm?
No, nie mamy.
Kurde, trzeba będzie kupić. Już mam kasę.
Ja będę się wyróżniał, nie będę miał kapelutka.
Znalazłem amunicję, fajnie. Po co mi?
Też miałem, też nie wiem po co była.
<clears throat>
Znaczy ja tą amunicję znalazłem i sobie ją zostawiam, bo jeżeli kiedyś skraftuję broń, to wiesz, lepiej mieć więcej amunicji, nie?
Tak, tak. Kiedyś tak odle odległo to zabrzmiało.
No ale zanim skraftujesz broń, to minie miesiąc.
No nie wiadomo.
<laughs>
Nie no, bez przesady, ale...
A już jestem przekonany, że już jutro będę miał broń, ale to jest inna sprawa. <laughs>
Nie wiem, ja...
Ja też jestem prawie o tym przekonany.
Ja wam powiem tak, jak, jak już teraz mam pełną wersję, to już się już nie martwię, ile dni minie, więc...
<laughs>
No, no tak.
Bo faktycznie, jeszcze tylko Xaorusa trzeba to zgarnąć, żeby też sobie załatwił.
O.
A on nie kupił jeszcze?
Ale mnie to w...
Nie, on cały czas na tym keju leciał.
Kurde. Ee...
Dobra, muszę zrobić tak, to muszę sprzedać.
Mówię, ja sobie najwyżej odłożę... Zresztą nie no, w sumie będzie rozliczenie z pitu, za to będzie potem fajna.
What? Dobra, teraz jest więcej hajsu.
<laughs>
Sprzedałem jeden sewing kit i cztery patelnie i mam dwieście czterdzieści dolców, nie?
Od zera?
Od trzydziestu, czyli dwieście dziesięć dolców.
Kolegę pogrzało chyba.
A mnie goni gościu z pompą. Albo nie, z pistoletem.
Ale te, te, ja tak jak mówię, nie sprzedawaj tych patelni, po prostu zbieraj do setów, że tak to nazwę, i sprzeda... To jest zła droga. I sprzedajesz do kogoś innego. Znaczy tam w Lakeside Heaven na pewno, taki gościu, który po prostu skupuje parę dziesiąt itemków.
Kurde, wiedziałem, że mnie zabije.
Tak jak mówię, dwie gumy, trzy gumy.
Ale śmieję się z tego, że gościu stracił masę amunicji na mnie.
No wiesz, no ale z drugiej strony, no ile można mieć miejsca w tym, nie? W Global Inventory, ile to może ci zajmować? No bo tak sobie będę, o tutaj odłożę patelnię, o tutaj odłożę to, tutaj odłożę tamto, tutaj odłożę sramto.
No to nie masz tego dużo. Gumy, gumy, fajki, patelnie i tyle.
O, mam jakąś paczuszkę, to sobie paczuszkę wezmę, może sobie kupię od razu czapałę.
No ja właśnie mam paczuszkę do Riverside i idę do muzeum i cały czas się zastanawiam, po co mi to.
Eee,
O! Idealnie!
co tam?
Atak za dziesięć minut.
Ale to w tym, w Lakeside, nie?
Mhm. Na główne atakują tylko.
Nothing to do here with no weapons.
Oni nie...
Ahaha, learn to melee.
<laughs> Learn to pray, fucker!
<laughs> Nie, mi się...
Crafting system is really bad.
Mi, mi się podoba, powiem wam.
Nie, on jest really bad. Nie znasz się, jesteś noobem.
<laughs> Jestem noobem, sorry. Przepraszam, ja może wyjdę.
Nie, takim nie udzielaj się. Weź wejdź gościu.
Pójdę grać, pójdę grać w koda, tam nie ma craftingu.
<laughs> Ty byś tylko grał w koda, bo tam masz od razu...
A tak swo...
Ale to ktoś napisał na czacie, że jeżeli ktoś chce używać broni, to e, niech pójdzie sobie zagrać w tego, w B F A cztery.
Nie, jeśli mam być szczery, to ja w sumie wolę właśnie B F A niż koda, bo nie wiem, jakoś, jakoś zawsze w B F A grałem.
P F O. Znaczy wiesz
Nie, ja, ja
A
co?
wolę koda.
tak mówiąc o craftingu, yy, czy Wawrzyn niedługo, niedługo, czy nie chciałbyś może Rust albo jakiejś takiej śmiesznej gry, którą <laughs> chcesz przetestować?
Ja i to, i to lubię. Tylko że jest wybór jeden.
Bo ostatnio jak gram w Dotę, to tak średnio po zero przecinek pięćdziesiąt dola-, euro zbieram sobie <laughs> z samych itemków. Więc, więc no tak, no wypadają.
Serio? A w ogóle... Na...
Teraz jakiś event, wiesz, i, i po prostu to sprzedaję, bo ja nie gram z itemkami.
Muszę chyba zacząć grać w Dotę, tak mi się wydaje.
Ja też.
Dotę, C S A albo Team Fortressa, tam są drogie itemki.
No ja w C S A gram i zarabiam na tym też.
Znaczy ja w C S A jestem lamą i ginę cały czas.
Powiem ci... Ja też.
E, uwierz mi, że ja też. No to znalazłem.
E, co, ja, ja też, tylko w Goldzie jestem. <coughs>
E, uwierz mi, że jestem lamą, bo ogólnie nie potrafię, e, nie jestem takim świetnym graczem, żeby coś tam, nie wiem, grać czy coś, ale po prostu też próbuję.
A ja jestem, ja jestem w srebrze i lamie, więc... Ale jakoś
E, ty jesteś
Znalazłem trzy broken a...
nie przeszkadza mi to.
ten... E, ty masz paczkę do Riverside'u?
E, tak.
No to możemy iść tam razem do Riverside'u potem, bo ja też mam paczkę do Riverside'u.
No to ja poczekam w sumie tutaj na ciebie może. Ale w safe zone.
E, okej, dobra.
O, jestem w safe zone.
Uważaj, bo tam będzie atak za chwilę, nie?
Za chwilę, dziesięć minut.
E, Znalazłem trzy...
Ja jeszcze sobie po browara skoczę.
Ej, znalazłem trzy części do karabinu. E, pięć pięćdziesiąt sześć e, barrel, dwie sztuki i burst mechanizm.
Hehe, głupiutki nether nie wie, że jestem bezpieczny. Ha, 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 ha.
Nie, to ty nie wiesz, że, nie ma, że za chwilę jest atak. <laughs>
Znaczy za chwilę, no dziesięć minut. Ale w ogóle patrzcie gdzie, patrzcie gdzie ja jestem, patrzcie, gdzie jest safe zone, a ja jestem w safe zone.
A koledzy czekają przy bramach, czekają. Wiem.
No właśnie też, ja się tak zastanawiałem, jak ty, jakim cudem to może być w safe zone, przecież ty jesteś cholerę daleko od tego safe zone'u.
Nie, jestem, ja wyjdę... Czekaj, spróbuję jak najdalej da radę pójść do... O.
Wiesz, jak naprawdę to jest blisko.
Tu gdzie jestem, safe zone się kończy. Na tym skrzyżowaniu plus minus.
Wawrzyn, my to kiedyś rozkminialiśmy, że w sumie nie byliśmy tak, że to wygląda tak, że niby kawał wielki, a to jest kilka kroków, więc...
Wow.
Znaczy faktycznie, mapka jest, mapka jest jeszcze mała.